Haumea to jedna z najbardziej fascynujących zagadek astronomicznych, jakie kiedykolwiek odkryliśmy. A już 22 kwietnia tego roku będzie idealny moment, żeby spróbować ją wypatrzeć na nocnym niebie, ponieważ znajdzie się w opozycji do Słońca. Ja jestem Konrad i polecam mnie obserwować. Większość z nas słyszała o Plutonie, który przez lata był uznawany za dziewiątą planetę Układu Słonecznego, zanim niestety Międzynarodowa Unia Astronomiczna zdegradowała go do rangi planety karłowatej. Pluton pamiętamy. Jednak mało kto wie, że Pluton ma czterech braci, czyli inne oficjalnie uznane planety karłowate, a Haumea jest jedną z nich, prawdopodobnie najdziwniejszą ze wszystkich. Historia odkrycia Haumei jest równie intrygująca co sam obiekt. Była to pierwsza planeta karłowata odkryta od czasu odnalezienia Plutona w 1930 roku, ale jej odkrycie wywołało kontrowersje. Dwa zespoły astronomów rościły sobie prawa do jej znalezienia. Jeden, który pierwszy zauważył ją w 2003 roku i drugi, który pierwszy ogłosił to odkrycie w 2005 roku. Dopiero kilka lat później obiekt został oficjalnie nazwany Haumea na cześć hawajskiej bogini płodności. Co sprawia, że Haumea jest tak wyjątkowa? Przede wszystkim jej kształt. Przypomina raczej jajko albo piłkę do rugby niż typową kulistą planetę. Ma około 1/7 wielkości Ziemi z równikową średnicą około 1700 km, co czyni ją niewiele mniejszą od Plutona. Jednak najbardziej niezwykłą cechą Haumei jest jej rotacja. Jest jednym z najszybciej wirujących dużych obiektów w Układzie Słonecznym, obracając się wokół własnej osi co zaledwie 4 godziny. Pełne okrążenie Słońca zajmuje Haumei 285 ziemskich lat, bo krąży ona daleko za orbitą Neptuna, w lodowym regionie zwanym Pasem Kuipera. Co ciekawe, Haumea posiada także dwa znane księżyce oraz pierścień odkryty w 2017 roku, co czyni ją pierwszym znanym obiektem pasu Kuipera posiadającym pierścienie. To trochę jak miniaturowy Saturn na obrzeżach naszego Układu Słonecznego. Jej księżyce nazwano Hi'iaka i Namaka, również na cześć hawajskich bóstw, które według mitologii były córkami bogini Haumei. Ale znalezienie Haumei na niebie nie jest łatwe. Najlepszy czas na jej obserwację przypada na 22 kwietnia, kiedy jej opozycja zbiega się z jej najbliższym podejściem do Ziemi, dzięki czemu będzie najjaśniejsza. Ale nie ma szans dostrzec jej gołym okiem, będzie potrzebny teleskop, bo lornetka też nie pomoże. Będzie widoczna w pobliżu jasnej gwiazdy Arktura w gwiazdozbiorze Wolarza, osiągając najwyższy punkt na niebie około północy z dowolnego miejsca na świecie. Obserwatorzy z półkuli północnej będą mogli ją widzieć przez całą noc. W ogóle pas Kuipera, w którym znajduje się Haumea, to fascynujący region naszego Układu Słonecznego. To obszar pełen lodowych skał, których większość można wykryć tylko za pomocą ogromnych teleskopów. Jeśli chcecie osobny odcinek albo nawet serię o pasie Kuipera, to piszcie.